Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie i zapraszam na 17 zdrapmas. Przy 17 zdrapmasie mamy mega krzyżówkę, częściowo zaczęłam drapać, żeby to za dużo czasu nie zajęło. I mamy ekstra pensja i magia świąt. Chciałam powiedzieć święty. Może być święty. Dobrze, myślę, że skończymy sobie tą krzyżóweczkę mega. Tutaj nic się nie utworzyło na razie. Znaczy, utworzyły się takie pojedyncze, to będę mówić wtedy, bo mam zaznaczone, co się utworzyło. Na pierwszej stronie nic się nie utworzyło. Zostało 6 do zdrapania. Także światełko się troszkę odbija, ale to nie przeszkadza. Mamy A i I. A tutaj. A to już pierwsze się utworzy. Sobie zaznaczę. Tutaj nie ma, tu jest. A zawsze jest dużo, ale to nie znaczy, że coś będzie. A i tutaj A. Myślę, że niczego nie pomyliłam, ale wydaje mi się, że nie. Więcej nie ma. Widzicie, na razie jedno tylko się odkryło. Mimo że były, a tutaj i jeszcze, ale to nic nie daje. Kolejne to K. Drugie się odkryło. K tutaj, ale to nic nie daje. Tutaj przy oko jest K. Skowronek też i oka, ale nadal nic. Przedostatnia G. Czy będzie? Jest tutaj jedna i tylko jedna i ostatnia N. Szukamy N. Tutaj, tutaj i tu, ale jak widać nic się nadal nie zmieniło. Są tylko dwie. S nie było, K nie, a K było, przed chwilą O nie było, R, P, P było. Widzicie, tutaj nie zdrapałam i tu również. Więcej P nie było i S chyba nie było, tak nie było. Więc tutaj nic nie ma.
Kolejna tutaj 5, mamy H, Z, mamy tutaj Z, tutaj nie ma, H i Z, no więcej tutaj nie ma w pierwszej, w drugiej H i Z, tutaj jest Z, tutaj, tu oraz tu, tutaj jest H, ale to niczego nie zmienia. Dobrze. W, F, jak WF. W mamy, to jest druga, bo tutaj zapomniałam powiedzieć, że rak się utworzył pierwsza. WF, tutaj mamy F i tutaj. I tutaj nie widzę, i tu jest W, ale tyle by to było. Na dole tu jest F, czyli pierwsza, W, W i W, tutaj F, F i tyle. I kolejna V, czyli V oczywiście, że nie będzie. Tak, nie ma. Ok. Mamy H, E, E. Tutaj mamy E. Ale H to ja nie widzę. I w kolejnej H, E. To jest E. E zawsze jest sporo. H, E, tutaj E i E. Ok. Czyli więcej nie ma. I ostatnie dwa U, V. Zawsze dadzą takie boskie. U, V. Tutaj w ogóle chyba nie ma, bo nie widzę. Tutaj jest U. Ale to nic nie da. Nawet jakby było ich sporo, to tutaj nic nie będzie, czyli będzie pustaczek.
Zgadza się. Pusto. Ale mamy jeszcze magię świąt i ekstra pensję. Weźmiemy sobie ekstra pensję z numerkiem 28, a ta krzyżówka była z numerkiem 15. Ok. Tutaj musimy znaleźć takie same liczby jak nasze wygrywające lub dwa razy napis ekstra pensja i wtedy wygrywamy główną wygraną. Ok, nasze wygrywające liczby. Ją się ciężko drapie na tym sreberku. Reszta jest w porządku. A mamy 3, 25, 15, 28. A mamy 24, oboczek. 26, też oboczek pomiędzy. 27, super, puścili, no. 21 i ekstra pensję po raz pierwszy. 19 nie ma. 13 moja ulubiona. Czwóreczka oboczek. Dwójeczki nie ma. I siódemeczki nie ma, czyli pustak. Kolejny pustak. Zgadza się. Ok, i ostatnia magia świąt z numerkiem 43 i tutaj musimy znaleźć taką samą liczbę lub plik i przypisaną do niej wygraną. Ona się nie sumuje, znaczy sumuje się, ale się nie mnoży ten plik. Mamy wygrywające liczby 31, 34, 57, 21. Ok, a mamy 55, 32 oboczek, 45, 58, 33 oboczek, 30 oboczek, 18. Mamy pliczek, super. Ok. I 41 nie ma. 53 nie ma, ale mamy jedną wygraną, także super, nie będzie na pusto. Mamy pliczek, a w pliczku mamy piątaczka. No nic, i tak bywa. X i X, zgadza się. Czyli, kochani, wygrywa tylko ta zdrapka, piątaczek, czyli nie jest całkiem na zero. Kochani, Wam bardzo dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłego dnia i zapraszam na jutro. Do zobaczenia. I love you so much, kochani. Pa!